Cześć, drogie światło. Anioły mają coś do powiedzenia. Nie wszystko, co milczy, jest w pokoju. Czasami to, co wydaje się zbyt odległe, w rzeczywistości zwraca uwagę na każdy detal. Jest ktoś, kto obserwuje cię z szacunkiem, ale także z niepokojem w środku. Anioły chcą, abyś wiedział, ta osoba czuje się zmuszona, nie przez ciebie, ale przez siebie. I to napięcie zaczyna się przekształcać. Coś się w niej porusza, a nawet jeśli tego nie widzisz, już cię dotyka. Jest ktoś, kto patrzy na ciebie z głębokim podziwem, ale ten podziw nie jest lekki. On waży, porusza starymi ranami. Ta osoba czuje, że jesteś bardziej rozwinięty, bardziej łagodny, bardziej prawdziwy. Im bardziej stara się znaleźć punkt równowagi, tym bardziej zdaje sobie sprawę, jak wiele w sobie jeszcze niesie. To nie jest zazdrość, to coś innego. To tak, jakby patrząc na ciebie, przypominała sobie o wszystkim, czym jeszcze nie zdołała być. Nie wie dokładnie, jak sobie z tym poradzić. Czasami myśli, że powinna rosnąć szybciej, dojrzewać, rozwiązać wszystko, co w jej życiu jest jeszcze nieuporządkowane. W niektórych momentach patrzy na swoje decyzje, nawet te finansowe, i czuje wstyd. Prawda jest taka, że porównuje się i w tym porównaniu się umniejsza. Nigdy nie prosiłeś o to, nigdy nie wymagałeś, by była inna, ale to, kim jesteś, sprawia, że czuje się winna, nie wobec ciebie, ale wobec samej siebie. Widzi cię jako kogoś silnego, spójnego, hojnego, stanowczego, łagodnego i godnego zaufania, a w jej wnętrzu jest głos mówiący: jeszcze taka nie jestem, jeszcze nie jestem gotowa. Na zewnątrz może wydawać się pewna, może utrzymać postawę, wydawać się oderwana lub działać, jakby miała kontrolę, ale wewnątrz istnieje konflikt. Chciałaby być lepsza dla siebie i dla ciebie, ponieważ twoja energia wywołuje w niej szczere pragnienie zmiany.
Budzisz w niej chęć wzrostu, ale także lęk, że nie jest na wysokości zadania. Dzieje się teraz coś bardzo ważnego. Ta osoba zaczyna patrzeć na siebie bardziej uczciwie, zaczyna zdawać sobie sprawę, że unikała rozmów, unikała zbliżania się i oddalała się nie dlatego, że jej nie obchodziło, ale dlatego, że czuła, że nie ma nic godnego do zaoferowania. Prawda jest taka, że głęboko cię szanuje, autentycznie, nawet jeśli podejmowała zdezorientowane wybory, nawet jeśli była niespójna, nawet jeśli milczała, gdy zasługiwałeś na coś innego. W jej wnętrzu jest jasna świadomość. Byłeś kimś uczciwym, a ta jasność ją konfrontuje. Chciałaby prosić cię o rady, słuchać cię bardziej, otworzyć serce, ale wciąż próbuje znaleźć na to odwagę. Widzi cię jako kogoś wyjątkowego, prawie błogosławionego przez aniołów, kogoś, kto wydaje się podejmować właściwe wybory, kto inspiruje bezpieczeństwo, kto promienieje pewnością nawet w trudnych chwilach. I właśnie dlatego waha się. Nie chce cię zawieść ani budzić nadziei, których nie jest pewna, czy spełni. Nie chce mówić, że jest gotowa, jeśli wciąż nie może być tym, na co zasługujesz. Dlatego czasami czujesz tę odległość. To nie jest brak zainteresowania, to zamieszanie, lęk przed tym, że nie zdoła cię dogonić. Anioły chcą, abyś wiedział, to, co czuje, jest prawdziwe, ale jest uwięzione między pragnieniem bycia blisko a obawą, że nie wie jak. I to jest punkt, w którym wszystko zaczyna się zmieniać, ponieważ kiedy ktoś cię podziwia na tyle, że chce rosnąć z twojego powodu, nawet w ciszy, to już jest zasiane nasiono, a nasiona prędzej czy później kiełkują, ale potrzebują czasu. Za każdym milczeniem stoi historia, która jeszcze nie została opowiedziana. W przypadku tej osoby to, czego nie widzisz, to ciężar wszystkiego, czego nauczyła się ukrywać od najmłodszych lat. Dorastała z poczuciem, że musi się nieustannie udowadniać, że nie wystarczy po prostu być, trzeba rekompensować, usprawiedliwiać się, zdobywać prawo do bycia tam, gdzie się jest. Dlatego, gdy spotyka kogoś takiego jak ty, kogoś, kto wydaje się być całościowy, obecny, pewny siebie, to lustro staje się trudne. Zadaje sobie pytanie, dlaczego jeszcze tam nie dotarłam? Czego mi brakuje?
I ten rodzaj myślenia nie jest tylko racjonalny, jest emocjonalny, pochodzi ze starych ran, tych, które wciąż kształtują wybory, nawet gdy osoba już dorosła. Czuje, że bez względu na to, jak bardzo się stara, zawsze jest o krok za tobą, że przeszedłeś przez etapy, z którymi ona jeszcze nawet nie zaczęła się mierzyć, i to wywołuje głęboką niepewność, nie dlatego, że cię nie ceni, wręcz przeciwnie, ale dlatego, że widzi się jako gorsza, czasem nawet niezdolna. To uczucie niedostateczności nie pochodzi z teraźniejszości, pochodzi z historii naznaczonej cichą krytyką, emocjonalnymi nieobecnościami, oczekiwaniami, których nigdy nie spełniono. Nauczyła się nie ufać sobie, wątpić we własne uczucia, milczeć, gdy chciała krzyczeć, nie wierzyć, że może być kochana bez potrzeby przemiany. Dlatego, gdy patrzy na ciebie i widzi kogoś, kto wybiera z odwagą, kto szanuje własną drogę, kto działa z jasnością i empatią, porównanie jest nieuniknione. Ale to nie jest porównanie, które rodzi złość lub rywalizację, to porównanie, które boli, które budzi podziw wymieszany z frustracją, ponieważ chce cię mieć blisko, ale boi się, że nie wie, jak utrzymać się przy twoim boku. I dlatego może zachowywać pewną odległość. Czasami może wydawać się nieobecna, chłodna lub oderwana. To nie jest brak uczucia, to mechanizm obronny, to lęk przed odkryciem, że jeszcze nie jest gotowa. Myśli o tobie bardzo dużo, o tym, co czujesz, o tym, jak interpretujesz to, co dzieje się między wami, i naprawdę wierzy, że jesteś kimś wyjątkowym, kimś, kto nie pojawia się dwa razy. Chciałaby cię o więcej pytać, lepiej rozumieć, co myślisz, otworzyć przestrzeń na szczerą rozmowę, ale nie wie, jak zacząć i szczerze mówiąc, wciąż nie czuje, że ma coś do zaoferowania w zamian. Anioły jednak towarzyszą temu procesowi, szepczą jej, że nikt nie musi być gotowy, by zbliżyć się z prawdą, że nie ma minimalnego poziomu wymaganego do połączenia, ale te idee jeszcze nie dotarły w pełni do jej serca. Wciąż jest wiele wątpliwości, wciąż jest wiele wewnętrznych osądów, a przede wszystkim wciąż jest ciężar wiary, że zasługuje na miłość dopiero po naprawieniu wszystkiego. To, co musisz zrozumieć, a o co proszą cię anioły, to to, że problem nigdy nie był w tobie.
a mimo to prawdopodobnie zastanawiałeś się, czy nie przesadzasz, czy nie wymagasz zbyt wiele, czy nie powinieneś zwolnić tempa, aby mogła nadążyć. Ale nie rób tego. Nie zostałeś postawiony na jej drodze, by dostosować się do bólu, którego jeszcze nie potrafi nazwać. Pojawiłeś się, by być latarnią, a nie by gasić swoje światło w imię fałszywej harmonii. Nawet w dniach, gdy wydaje się obojętna, nawet w momentach, gdy wątpisz w swoją ważność, wiedz, ona cię widzi, a ta wizja ją przekształca, nawet w ciszy, nawet powoli. Pomagasz jej łamać stare wzorce, ale ten proces wymaga czasu, a czasem czas przynosi ze sobą sprzeczności. Dlatego oddala się, gdy czuje zbyt wiele, zamyka się, gdy najbardziej potrzebuje mówić i podziwia cię w ciszy, nie wiedząc, jak inaczej postąpić. Jest coś ciekawego w sposobie, w jaki niektórzy ludzie okazują uczucia. Czasami oddalenie nie jest odrzuceniem, ale prośbą o czas. W przypadku tej osoby dystans jest tarczą, którą podnosi za każdym razem, gdy czuje zbyt wiele, ponieważ to, co czuje do ciebie, wykracza poza to, do czego jest przyzwyczajona, i to ją przeraża. Nie nauczyła się przyjmować miłości bez podejrzliwości. W którymś momencie życia nauczyła się, że uczucie wiązało się z warunkami, że aby być kochaną, musiałaby na to zasłużyć. A teraz, wobec kogoś, kto oferuje obecność bez żądań, życzliwość bez targowania się, stałość bez gier, rozbraja się i przeraża ją to również. Prawda jest taka, że jest dotknięta tym, kim jesteś, ale wciąż nie wie, jak utrzymać tę bliskość. Chciałaby robić więcej, być bardziej obecna, zaangażować się jaśniej, ale wciąż próbuje zrozumieć, czy może naprawdę ufać czemuś tak stabilnemu, tak realnemu. Ta niestabilność emocjonalna nie jest strategią ani manipulacją, to odzwierciedlenie. Oddala się, by nie musieć mierzyć się z możliwością zawiedzenia cię, chroni się, by nie stawić czoła własnej niepewności, chowa się, ponieważ myśli, że prędzej czy później zobaczysz to, czego sama próbuje nie dostrzegać, jej słabości, jej lęki, jej niespójności. Ale anioły chcą ci przypomnieć o czymś. Jej oddalenie nie jest brakiem uczucia, to lęk przed niemożnością odpowiedzenia. Myśli o tobie bardziej, niż sobie wyobrażasz, odtwarza w myślach rozmowy, zastanawia się, co mogłaby powiedzieć, co chciałaby zapytać. Wyobraża sobie wasze wersje w scenariuszach, gdzie wszystko byłoby prostsze, gdzie już rozwiązałaby swoje wewnętrzne sprawy.
Ale życie nie czeka na ten idealny moment i dlatego, nawet w ciszy, wciąż czuje. Może nigdy ci nie powie, jak bardzo cię inspirujesz, może nigdy nie usłyszysz od niej podziwiam cię, nawet jeśli ten podziw wylewa się w każdym ukrytym geście. Porównuje cię ze wszystkim, ze wszystkimi i w ciszy zdaje sobie sprawę, że nie ma nikogo takiego jak ty. To spostrzeżenie jest piękne, ale także bolesne, ponieważ jeśli wierzy, że nie ma nic do zaoferowania, to stwierdzenie staje się presją, winą, kolejnym powodem do ukrywania się. Szanuje cię na tyle, że woli zachować dystans, niż obiecywać coś, czego jeszcze nie może spełnić. I w głębi duszy to też jest rodzaj troski, choć zdezorientowanej. Możesz zapytać, dlaczego ktoś, komu tak bardzo zależy, wybierałby się oddalać. Ale czasami kochać to być przerażonym, gdy samoocena jeszcze nie nauczyła się podtrzymywać głębokich więzi. Ta osoba nie chce, żebyś na nią czekał, nie chce, żebyś wstrzymywał swoje życie, odkładał plany, kurczył się emocjonalnie, by zmieścić się w jej czasie. Wie, nawet jeśli nie mówi, że byłoby to niesprawiedliwe, i dlatego upiera się przy pewnej chłodzie, próbując nie budzić nadziei. Ale nie daj się zwieść. To, co czuje, jest prawdziwe i właśnie dlatego jeszcze nie wie, jak sobie z tym poradzić. Anioły pracują za kulisami, poruszają wewnętrznymi strukturami tej osoby, obalają stare przekonania, otwierają szczeliny świadomości, ale ten proces jest powolny i czasami bolesny. Jesteś katalizatorem, nie przyczyną. Twoja obecność wyciąga na wierzch wszystko, czego próbowano unikać. Uczy się, że nie musi być doskonała, by się połączyć, że miłość nie wymaga osiągnięć, że wrażliwość może być drogą, a nie ryzykiem. Ale podczas gdy ona wciąż kroczy przez ten emocjonalny labirynt, najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest pozostanie całościowy, bez ugina się, bez gaszenia swojego światła, ponieważ ktoś, kto wciąż uczy się siebie rozpoznawać, potrzebuje stałych punktów odniesienia. A to, co reprezentujesz, może być dokładnie tym, co pokaże jej, że można kochać i być kochanym bez lęku. Jest niewidzialna linia, którą wiele osób przekracza nieświadomie. Moment, w którym zaczyna się umniejszać, by zmieścić się w rzeczywistości drugiej osoby. To może dziać się powoli, prawie niezauważalnie. Gest tutaj, powstrzymany wybór tam, połykane pragnienie, by uniknąć konfliktu. I gdy się orientujesz, żyjesz skurczony, by inny nie czuł się mały obok ciebie. Anioły zapraszają cię teraz, by wyjść z tego miejsca.
Ta osoba, która jeszcze nie potrafi oddać się w całości, potrzebuje twojego blasku, nie twojej ustępliwości. Potrzebuje twojej stałej obecności, nie twojej ofiary. Musi zobaczyć, że można istnieć bez przepraszania za to, kim się jest. Masz światło, które rozpoznaje z daleka i nawet nie mówiąc, to właśnie najbardziej ją dotyka. To światło, które ją inspiruje do wzrostu, dojrzewania, patrzenia na siebie bardziej uczciwie. Ale jeśli zaczniesz je gasić, próbując złagodzić kontrast między wami, cały ten proces może zostać utracony. To, co przekształca, nie jest dostosowaniem, ale przykładem, a ty jesteś przykładem odwagi, autentyczności, spójności. Ta osoba nie potrzebuje kogoś, kto dostosuje się do jej niepewności, potrzebuje kogoś, kto pokaże, że można iść naprzód pomimo nich. Zrozumiałe jest pragnienie pomocy, impuls ochrony, chęć ułatwienia drogi, by inny mógł kroczyć u twojego boku. Ale jest różnica między wyciągnięciem ręki a wleczeniem się razem. Pierwsze jest miłością, drugie lękiem przed utratą. Anioły przypominają ci o czymś istotnym. Nie jesteś tu po to, by poświęcać się emocjonalnie, by kogoś zatrzymać. Ta osoba może czasami się oddalać, może wydawać się zdezorientowana, może nawet zniknąć, ale to nie jest odbiciem twojej wartości, a odbiciem tego, co wciąż próbuje rozwiązać w sobie. Jest w procesie, procesie, który nie zależy od ciebie, by się wydarzył, ale który może być przyspieszony przez twoją stanowczość. Nie musisz niczego udowadniać, nie musisz być bardziej dostępny, bardziej tolerancyjny, łatwiejszy w obcowaniu. Twoja energia już komunikuje to, co musi być powiedziane, twoja obecność już mówi sama za siebie. I nawet jeśli teraz nie potrafi tego okazać, widzi to wszystko, czuje to wszystko. Czuje twoją siłę, twoją troskę, czuje, że jesteś stabilny tam, gdzie ona wciąż jest krucha i dlatego reprezentujesz wyzwanie, dobre wyzwanie, które zmusza ją do ruszenia z miejsca, do działania, do chęci wzrostu. Ale wzrost jest osobisty. Nie można go przekazać. Dlatego twoim zadaniem nie jest czekanie, nie jest wstrzymywanie życia, aż będzie gotowa, ale kontynuowanie marszu, ewoluowanie dla siebie, utrzymywanie swojego światła zapalonego, ponieważ to światło wciąż będzie pokazywało drogę. I jeśli kiedyś wasze drogi znów się spotkają, niech to będzie dlatego, że szliście z prawdą, nie z lęku przed samotnością. Ta osoba prędzej czy później zrozumie, że nie ma nikogo takiego jak ty, że twoja obecność nie jest zwyczajna, że twoja energia nie spotyka się w każdym miejscu. Już to czuję, nawet jeśli nie przyznaję. Ale teraz, bardziej niż kiedykolwiek, czas zadbać o siebie. Nie jesteś sam.
Anioły są uważne, prowadzą was oboje, każdego w swoim czasie, i wszystko, co musi się stać, stanie się bez konieczności gaszenia się dlatego. Proszę, nie zapomnij zasubskrybować kanału i udostępnić tego filmu komuś, kto musi usłyszeć tę wiadomość. Jeśli ta historia cię poruszyła, napisz w komentarzach. Rozpoznaję swoją wartość, nawet w ciszy. Niech anioły cię błogosławią i prowadzą zawsze. Dziękujemy, że byłeś z nami do końca. Amen.